Drodzy widzowie, dzisiaj przedstawiamy Państwu linię do granulacji słomy. Pełny cykl przetwarzania od beli do pakowania. Linia zaczyna się z rozdrabniacza słomy DR500. Przed rozdrobnieniem musimy zdjąć nici z beli, żeby oni nie nawinęli się na rotor rozdrabniacza. DR500 wyposażony jest w dodatkowy wirnik zapewniający wyrzut rozdrobnionego materiału wraz z przepływem powietrza przez rurę elastyczną do cyklonu. Cyklon zapewnia osadzanie się ciężkich cząstek surowca w leju zasypowym, a nadmiar powietrza usuwany jest z pomieszczenia przez górny wylot. Podajnik ślimakowy MTZ-200 jest częścią linii, która wyposażona jest w mieszadło zapobiegające zawieszaniu w nim surowców. Jest możliwość podłączenia do przetwornicy częstotliwości dla płynnego podawania surowca do granulatora. Bezpośrednio w strefie granulacji za nawilżanie odpowiada system nawilżania, który wyposażony jest w pompę, beczkę o pojemności 200 litrów oraz dyszę natryskową. System ten sterowany jest z panelu sterowania linii. Po granulatorze uformowany granulat trafia do chłodnicy kalibratora, która odpowiada za odpylenie i wstępne schłodzenie granulatu za pomocą układu odciągu, w którym krąży powietrze. Czyszczony z pyłu granulat trafia na przenośnik taśmowy TL1000+, który wyposażony jest w 12 wentylatorów do chłodzenia granulki. Za przenośnikiem granulat trafia do leja chłodniczego BO600, gdzie po zakończeniu cyklu granulat transportowany jest przez mini przenośnik pełniący funkcję dozownika. Na końcu linii operator zakłada worek foliowy i przyciskiem na podłodze włącza dozownik, który podaje granulat do worka. Po tym operator zgrzewa worek na zgrzewarce ZM500. Dziękuję za obejrzenie wideo. Daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienie, żeby nie przegapić naszych nowych filmików. Jeżeli jesteś zainteresowany lub masz pytanie, zadzwoń pod numer, a nasi menedżerowie pomogą Ci wybrać produkt do Twoich potrzeb.